Marek Cudek, Boxing.pl, 5 minut o boksie, witam Was bardzo serdecznie. Rozpoczynamy. Temat dzisiejszy, co dalej po wojnie Fury Wilder 3, jak wygląda krajobraz po bitwie, jak się potoczy najbliższa przyszłość. Więc moim zdaniem są trzy ważne walki do zrobienia w wadze ciężkiej. Po pierwsze zaległa walka Fury Joshua w Wielkiej Brytanii, która wypełni Wembley i pozwoli zarobić wszystkim grube miliony. Po drugie Fury Usyk oczywiście i po trzecie Joshua Wilder. To jest ten optymistyczny scenariusz i jeśli on się spełni, no to będzie gruby szmal, będzie wielka widownia, wszystko w wadze ciężkiej wreszcie będzie jasne, no i będziemy wreszcie mieli Undisputed, czyli bezdyskusyjnego mistrza królewskiej dywizji. I to wszystko moim zdaniem musi stać się w ciągu najbliższych 2 lat, kiedy ta cała wielka czwórka jest jeszcze w jako takiej formie. Niektórzy są w świetnej formie, niektórzy w trochę gorszej, tak Deontay Wilder, który złamał palca. Więc rzeczywistość jest taka, że Wilder ma kontuzję, no i czeka go dłuższa przerwa. Joshua z kolei ma rewanż z Usykiem na wiosnę, no a Fury czeka na zwycięzcę eliminatora między Dillianem Whyte'em a Otto Wallinem. Sam Fury oczywiście bardzo chętnie zmierzyłby się z Dillianem Whyte'em, to byłaby walka, która mogłaby wypełnić stadiony w Wielkiej Brytanii. Fury czeka na taką walkę, bo jednak od dawna wszystkie ważne walki walczy podobnie jak Usyk na wyjazdach. Moim minimalnym faworytem walki Whyte - Wallin jest Szwed, ale Whyte na pewno będzie potwornie zmotywowany, bo jest to, no, czeka długo na tę mistrzowską szansę i jeśli wygra, to pewnie ją dostanie. Po drugie, Whyte'owi będą sprzyjały oczywiście ściany, będą sprzyjali sędziowie. No i po trzecie, podobnie jak z Powietkinem, była tutaj klauzula rewanżowa, więc w przypadku rewanżu Whyte będzie miał dodatkową szansę na odegranie się. I teraz tak, jeśli faworyci bukmacherów powygrywają, to według mnie pod koniec 2022 roku, czyli przyszłego roku, zobaczylibyśmy super unifikację Usyk Fury, Fury Usyk. No a idealny scenariusz dla kibiców oczywiście zakładałby mniej więcej w podobnym czasie walkę, na którą od dawna wszyscy czekają, Joshua Wilder.
No i w 2023 nastąpiłoby ostateczne zgarnięcie reszty kasy Fury Joshua. Wszystkie marzenia Eddiego Hearna się nie spełnią, bo Anthony Joshua przegrał drugi raz, nie wiadomo, czy nie przegra po raz trzeci na wiosnę z Usykiem. No i wtedy oczywiście jakby jego wartość rynkowa troszkę, troszkę maleje, natomiast wydaje mi się, że bitkę Fury Joshua będzie można zrobić zawsze, no i zrobią ją. Obraz po ostatnich walkach w wadze ciężkiej jest taki, że wydaje się, że top of the top to Fury i Usyk. Tuż za nimi mini peleton pościgowy Joshua Wilder lub Wilder Joshua, jak to woli. No i wreszcie jest zaplecze czołówki Ruiz Jr., Michael Hunter, Dillian Whyte i Joseph Parker. Jest jeszcze kilka grupek specjalnych, które będą niedługo do tej czołówki dołączać, więc są medaliści z Rio, Joe Joyce, który już jest notowany w The Ring, jest Filip Hrgović, jest Tony Yoka, są kocurki z boksu olimpijskiego, jest Justis Huni, Bahodir Żałołow, no i oczywiście jest młody, bardzo utalentowany Jared Anderson. Jared Anderson oczywiście w grupie kocurków, dwóch pięściarzy, silnych młokosów po porażce Efe Ajagba i Daniel Dubois. No i jest jeszcze ciekawa grupa weteranów, którzy są jak wino i cały czas gdzieś tam w tych zestawieniach się będą pojawiać. Mam na myśli gatekeepera Dereka Chisore, jest oczywiście Chris Arreola lub Arreola, jak to woli. No i jest pan Robert Helenius. W ostatnich walkach zdecydowanie na plus Frank Sanchez. Ciekaw jestem, czy zobaczymy go w najnowszym zestawieniu The Ring. Minus oczywiście Adam Kownacki, którego akcje mocno spadły, ale wydaje mi się, że jeszcze go zobaczymy w walkach, no powiedzmy o budżecie takim dla Kownackiego w granicach 50-100 tysięcy dolarów. Są pięściarze z jego grupy Premier Boxing Champions, jest oczywiście Dominic Breazeale, są inni. Kownacki może być też po prostu przeznaczony, może być tym razem będzie najprawdopodobniej stroną B. W każdym razie Kownacki jeszcze wróci. Na zakończenie ostatniej jeszcze refleksja o walce Fury Wilder 3. Więc kapitalna, całościowa moim zdaniem walka, świetna trylogia, którą się będzie pamiętać. Absolutnie zrozumiała jest dla mnie opinia Douga Fishera z magazynu The Ring, który po prostu powiedział coś takiego, napisał coś takiego: Great fight, no, it's a fun heavyweight, it's a fun heavyweight championship Slugfest. No, czyli po prostu napisał to jako po prostu takiej fajnej bójce, której się po prostu bardzo dużo działo. Doug Fischer miał tu zapewne na myśli ilość błędów w walce, nierewelacyjne także przygotowanie się Fury'ego szczególnie do walki. Od strony przygotowania wydaje mi się obaj trenerzy nie zawiedli. Szczególnie tutaj należy pochwalić Malika Scotta. Wilder był moim zdaniem za ciężki. Poprawił jednak parę czynników. Te ciosy na dół w pierwszej rundzie były, no, dochodziły i z całą pewnością Wilder też poprawił walkę wręcz, nie dawał się aż tak przepychać jak wcześniej. O walce w dużej mierze zadecydował pierwszy knockdown, no, po którym Wilder wyraźnie stracił siły, już nie był taki sam. Do tego doszło wymęczanie, oczywiście te uwieszanie się Fury'ego, walka brudna, walka w zwarciu, to wszystko strasznie wymęczało słabszego fizycznie Wildera. No i być może też Wilder miał po prostu trudności z dotlenieniem tej większej ilości masy mięśniowej, którą wrzucił na tę walkę. No, Wilder w każdym razie pokazał serce, pokazał bardzo dobrą odporność, no i momentami jednak sporą nerwowość. Z kolei Fury popełniał błędy, to znaczy on cały czas był bardzo wysoki poziom, bo Fury po prostu jest kapitalnym pięściarzem, no ale według mnie było za mało jabów, które po prostu działały. Działały z Wilderem w drugiej walce, działały też w trzeciej. Za duża masa Fury'ego, lekka bym powiedział ociężałość, zbyt leniwe zwody i head movement, to wszystko spowodowało, że razem z prostymi błędami, że po prostu Fury omal nie przegrał tej walki. Mówiło się o niedotrenowaniu Fury'ego, zlekceważeniu Wildera, być może także jest coś na rzeczy jednak w tym covidzie, nie wiem, <laughs> jeśli był. <laughs> W każdym razie. Podsumowując, Fury znacznie lepszy w ataku niż w obronie. W brudnym boksie oczywiście cały czas top of the top. Wildera, tego powiedzmy poprawionego, wzmocnionego Wildera Fury wyraźnie zdominował w tej brudnej walce. Przy całym szacunku dla wysiłków Wildera, druga połowa walki była jednak dość jednostronna. Tyle, moi mili, mam nadzieję, że te moje oczekiwania, moje marzenia o tych trzech walkach się spełnią. Do zobaczenia niebawem. 5 minut o boksie, Marek Cudek, trzymajcie się. Cześć, następnym razem bardzo ciekawy temat.